Amyloidoza transtyretynowa jest jedną z kardiomiopatii. Bardzo rzadką, ultrarzadką chorobą. Natomiast kardiomiopatie w ogóle są też chorobami rzadkimi w kardiologii. Natomiast ich znaczenie jest bardzo istotne, ponieważ one prowadzą do rozwoju niewydolności serca. W większości tych chorób nie ma skutecznego leczenia i z tego powodu ci chorzy często muszą być poddawani przeszczepowi serca. I w rejestrach przeszczepów serca światowych 50% przyczyny, z powodu której wykonywany jest przeszczep serca, to jest właśnie kardiomiopatia. I jedną z tych kardiomiopatii jest właśnie kardiomiopatia amyloidozowa w przebiegu amyloidozy transtyretynowej. Ta choroba jest stosunkowo nowa i my od niedawna dopiero mamy możliwości skutecznego jej rozpoznawania. I to jest diagnostyka nieinwazyjna. To jest olbrzymi postęp w medycynie, w kardiologii, w diagnostyce tej choroby, ponieważ wcześniej ona musiała być rozpoznawana w biopsji metodą inwazyjną. To było trudne, rozpoznawanie było trudne i praktycznie większość tych chorych była nierozpoznawana. Natomiast w tej chwili te nowe metody nieinwazyjnej diagnostyki pozwalają nam tą chorobę już skutecznie rozpoznać pod warunkiem, że jest ona poszukiwana. Choroba jest mało znana, problemem jest mała świadomość wśród lekarzy, że ta choroba jest. Czyli trzeba tą wiedzę szerzyć, to jest bardzo ważne. Amyloidoza transtyretynowa, kardiomiopatia amyloidozowa od niedawna może być skutecznie leczona swoiście. Jest lek, który hamuje rozpad transtyretyny i powstawanie amyloidu. Ten lek o nazwie Tafamidis jest zarejestrowany w Unii Europejskiej już 4 lata temu, w 2020 roku. I dotychczas ci pacjenci, u których choroba została rozpoznana, to w tej chwili jest łącznie około 90 pacjentów, mogli być leczeni w takiej terapii charytatywnej finansowanej przez producenta. Ten program leczenia charytatywnego się niestety w zeszłym roku skończył. W tej chwili czekamy na program lekowy, na możliwość leczenia tych pacjentów <clears throat> w programie lekowym na jakąś formę refundacji. Ponieważ w tej chwili ci pacjenci, którzy nowi, którzy są rozpoznawani, to w tej chwili jest pewnie w skali polskiej około 20 pacjentów, oni niestety nie są leczeni. Standardem leczenia w tej chwili, ten standard leczenia jest zresztą Wynika z wytycznych leczenia niewydolności serca Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego, które zostały opublikowane w 2021 roku. Standardem leczenia jest lek stabilizujący transtyretynę, tafamidis. To jest jedyny lek w tej chwili zarejestrowany do leczenia tej postaci kardiomiopatii. I to jest olbrzymi przełom w kardiologii, bo to jest pierwszy lek, pierwsza w ogóle choroba prowadząca do rozwoju niewydolności serca, która może być skutecznie leczona. Alternatywą u chorych nieleczonych, zwłaszcza tych z postacią genetyczną choroby, jest jednoczasowy przeszczep serca i wątroby. No, pacjenci w tej chwili czekają od tych 4 lat, to znaczy, bo 4 lata temu został zarejestrowany ten lek w Unii Europejskiej. No i 3 lata temu, w 2021 roku, to leczenie weszło do wytycznych Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego jako klasa pierwsza zaleceń. W związku z tym od tej pory czekamy na dostęp do leczenia w programie lekowym. Mamy nadzieję, że to niedługo, niedługo nastąpi.